Okej, cześć, cześć, czołem, witam, witam się wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmu na kanale i dokładnie tak, zapraszam was do oglądnięcia kolejnego filmu, w którym sobie coś rozpakujemy, lecz muszę wam przyznać, że ten film jest dla mnie i również dla was, ponieważ to nie miał być następny film, spora niespodzianka, ponieważ jak pamiętacie, ostatni film, który swego rodzaju reaktywował kanał, był kilka dni temu i była to paczka od widza, w której udało mi się zdobyć kilka gier. Wysłał mi ją kompletnie przypadkowo i tak naprawdę w ogóle się nie spodziewałem, ale rzeczywiście powiadomił mnie o tym, że mi ją wyśle. Później jak już rozpakowałem, oczywiście coś tam jeszcze mówił, że rzeczywiście wyśle kolejną paczkę, ale niestety nie mówił dokładnie, jaki będzie ona rozmiarów, jakiej zawartości i tak dalej. To miała być zupełna niespodzianka i rzeczywiście była, ponieważ dzisiaj, kiedy przywróciłem ze szkoły, e, moim oczom ukazało się to. Ten wielki pakunek, sporo większy i muszę wam przyznać, że sporo cięższy od pierwszego, jest dla mnie niesamowitą niespodzianką. Jako pierwsza, pierwsza rzeczywiście paczka była sporym zaskoczeniem, to ten pakunek jest już czymś naprawdę niesamowitym. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda pierwsza paczka, to tutaj gdzieś na ekranie zobaczycie w tym momencie adnotację, a my zabierzemy się do rozpakowania i sprawdzenia zawartości tej drugiej paczki. Muszę wam powiedzieć, że ta druga paczka, która jest naprawdę dużo, dużo większa od tej pierwszej, jeszcze bardziej mnie zaciekawiła i jeszcze bardziej mnie zaintrygowała. Ten widz to, to jest widz o niku X X Gardiasz X X, któremu naprawdę z tego miejsca nieprawdopodobnie dziękuję. Jesteś kimś niesamowitym, że rzeczywiście chciało ci się to wysyłać i że rzeczywiście, mimo tego, że mogłeś to, nie wiem, sprzedać czy coś, postanowiłeś po prostu mi to wysłać, więc naprawdę wielki props i naprawdę dzięki wielkie za tą kolejną paczkę. Sama wysyłka, jak widać tutaj po ulotce, kosztowała trzynaście złotych, a za trzynaście złotych to można już sobie kupić coś fajnego. A on postanowił, że nie, że po prostu wyśle mi te przedmioty i ja mu jestem naprawdę za to niezmiernie wdzięczny. Poprawię sobie jeszcze troszkę kamerkę i zabieram się już do e, takowego rozpudlingu. Jak widzicie, tutaj jest to dużo lepiej zapakowane, dużo lepiej, można powiedzieć, zabezpieczone. E, tym razem niestety paczki sobie nie rozpakowałem przed unboxingiem, więc <laughs> pewnie słyszycie to darcie papieru, e, ale w sumie taka jest zasada unboxingów, że się coś rozpakowuje, a więc jest akurat, aczkolwiek chyba wideo się nagrywa, więc jest y, wszystko gra y, i buczy. Tutaj są, można powiedzieć, jeszcze większe warunki polowe, ponieważ naprawdę się nie spodziewałem tej paczki. Y, w tak, jeżeli bym się nie spodziewał, to chociażbym sobie jeszcze lepiej naładował kamerkę, a tak to robię trochę w stresie. Ale już widzę, powiem wam szczerze, zawartość, a zawartość musi być jeszcze lepsza y, od poprzedniej. No cóż, mam nadzieję, że nic tutaj nie uszkodzę. Y, ciężko to wszystko rozpakować, ale mam nadzieję, że mi się uda w najbliższym, w, w tym momencie. O, ten, ten, ta folia tutaj posklejane to jest w sposób dziwny, ale bardzo fajnie jest zabezpieczony. Naprawdę dziękuję ci, że tak ładnie to zabezpieczyłeś. Już widzę, że to jest zabezpieczone jeszcze lepiej jakąś gąbką. Tutaj jeszcze mam jedno spojenie. Chyba tak. No właśnie. E, I z tego co widzę, wow, to może być coś naprawdę ciekawego. E, tutaj jest trochę gąbek. Jest i coś takiego. To wszystko sobie podrzucam na, na bok, oczywiście w, w, uprzednio wam. Jak to jest genialnie zapakowane, spójrzcie, jakieś gąbki, jakieś w ogóle...
Jest! Nie wierzę! Naprawdę, nie wierzę! Coś niesamowitego! Nie, to jest... Wow! Naprawdę! Muszę wam powiedzieć... <laughs> Nie, no, no, nieźle, nieźle. To są yy, najprawdopodobniej pudełko pełne preorderów do Skyrima. Dokładnie, te preordery były rozprowadzane przed premierą takowej gierki. Yy, bodajże Runa właśnie na, na terenie kraju polskiego. Wydawane to było najprawdopodobniej przez Cenegę. Do tego wszystkiego oczywiście był t-shirt, lecz jednakże ja tutaj otrzymałem tylko pudełka. No i muszę wam powiedzieć, że jest ich trochę. Jest ich naprawdę sporo. Nie wiem, gdzie ja to wszystko <laughs> pomieszczę, ale <laughs> jestem jak najbardziej <laughs> zadowolony. Oprócz tego coś tutaj jeszcze jest. Ale pozwólcie, że najpierw może ja to wszystko wypakuję. Nie wiem, nie wiem jak ja tutaj pomieszczę to wszystko na tym, na tym biureczku. No, unboxing jak najbardziej, unboxing jak najbardziej intrygujący i nietypowy, ale spo, spokojnie, poczekajmy. Tutaj mam jeszcze dwie rozpakowane te edycje. Wiem, że kiedyś kompania graczy <laughs> sporo tych edycji rozprowadzała. No a dziś, dziś sporo właśnie, bardzo duża liczba takowych opakowań trafiła do mnie. Z czego muszę przyznać, że jestem nie, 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 niezmiernie zadowolony. Bo wtedy mi się nie udało tego wygrać, wy, wy, wyrwać, a w tym momencie stałem się posiadaczem jednego lub więcej takowych egzemplarzy preorderów. Co z tym zrobię? Nie mam jeszcze pojęcia. Najprawdopodobniej też będę rozdawał, ale gdzie, kiedy i jak? Nie mam zielonego pojęcia. Poczekajcie, ja to jakoś ładnie tutaj postawiam przed kamerą, żeby to było wszystko ładnie, fajnie. No, ustawianie mi tego pewnie trochę zajmie, więc to tak wszystko pobieżnie, na, szybci, na szybkiego, żeby tylko widać było te grzbiety. I jest tego naprawdę sporo. Nie będę teraz tego liczył, bo pewnie mi by to zajęło długo, długo, dużo, dużo czasu, ale na pewno rozpakujemy sobie jeden ten egzemplarz. Wow, wow, jestem naprawdę zaskoczony. Gdzie tu są te nożyczki, które sobie gdzieś przed chwilą gdzieś tutaj przesiałem? Jestem naprawdę zaskoczony i zadowolony jednocześnie, bo rzeczywiście tyle pudełek preordera do Skyrima, no nieźle, nieźle. E, widzę, że manualnie tego nie otworzę niestety. O, są te nożyczki, akurat nie mogę sobie mm, się nimi posiłkować. I ewidentnie naprawdę intrygujący unboxing, sam się tego nie spodziewałem. Myślałem, że będzie w tej paczce skład zupełnie innego. Myślałem, że znowu będą jakieś gierki czy coś w tym stylu, a jednak nie. I bardzo dobrze, bardzo fajnie. Naprawdę jestem zadowolony. Dzięki jeszcze raz widzu za to, że mimo tego, że mogłeś chociażby to posprzedawać, bo to jest gratka dla kolekcjonerów. Patrzcie, ile tego jest. O, naprawdę, jest tu z, y, płyta z wprowadzeniem do gry. Pewnie to są jakieś materiały dodatkowe, czy coś w tym stylu. Z pewnie wideo i nie tylko, jakieś tapetki, czy coś w tym stylu. Ale również jest tutaj no, kupon rabatowy, ale pewnie niestety już nieaktualny, na zakup gry Skyrim.
Yy, I naprawdę bardzo, bardzo mnie to cieszy. Super sprawa. Tyle, tyle preorderów. No na półce na pewno tego nie zmieszczę, ale gdzieś, gdzieś to u mnie na pewno spocznie w jakimś godnym miejscu. Część na pewno porozdaję, bo szczerze powiedziawszy, aż taka tego masa nie jest mi potrzebna. E, jednakże ja wam chyba dzisiaj dziękuję. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną na czas tego unboxingu e, i mi pozostało nic innego, jak tylko policzyć egzemplarze tych wszystkich preorderów i przemyśleć to, co z nimi zrobię. No ale się się wszystko zobaczy. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną na czas tego unboxingu. Jeszcze, już czekajcie na kolejne filmy, ponieważ rzeczywiście reaktywacja kanału, jeżeli można to tak nazwać, na pewno mi wyjdzie. Już w planach mam kolejne wideo, które najprawdopodobniej pojawi się w poniedziałek i będzie to związane z tym. Ale to jeszcze e, wszystko się, wszystko zobaczycie. E, mnóstwo Skyrimów, pewnie tak się będzie nazywał ten film, e, unboxing e, i do usłyszenia następnym razem. Cześć!